Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie, kochani. Zapraszam znaki ziemskie, czyli Byk, Panna, Koziorożec na czytanie od dnia siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Kochani, zaczynamy czytanie, robimy sobie od koziorożców, kończymy na Pannie. Robimy sobie czytanie z kart cygańskich serduszka. Jedynie y, zrobiłam dla Was, bo już Złoty Tarot musi odpocząć serca, więc y, dzisiaj dla Was wyjątkowo karty cygańskie. Pamiętajcie tylko jedno i teraz wszyscy razem, to jest czytanie jakie ogólne, więc nie z każdym będzie pasować, nie z każdym będzie rezonować. Ja zapraszam teraz koziorożców dla Was, na, no po prostu dla Was na czytanko. A reszta niech słucha, na ich przyjdzie pora, tak? Koziorożce, co czeka osoby z podznaku koziorożca? Co niektóre osoby będziecie mieć na pewno mało pieniążków, możliwe, że jakieś straty lub na coś będziecie musieli wydać i no, zostanie Wam troszeczkę mniej pieniędzy. Dobra. Koziorożce. Są koziorożców. Karty pokazują tutaj z, um, jak, jakieś problemy, ale tutaj uważajcie, kto u Was się pojawi, bo będą jakieś ogromne straty lub możliwe, że jakiś złodziej taki, tak? Ktoś się serca pojawi. Karty pokazują tutaj, że możliwe, co niektóre osoby będziecie mieć problemy przez osobę, z osobę, jeżeli mam powiedzieć, jeżeli ktoś jest w związku i miał kochankę, to tutaj przez tą osobę będą problemy, będą wielkie, wielkie straty. Jeżeli e, mam powiedzieć, że kobieta będzie miała przez jakąś e, kobietę lub przez mężczyznę. Mężczyzna może, możliwe, że jest mundurowy, możliwe, że jest na jakimś stanowisku. Tutaj wie, jakieś straty i krzywdy no, mogą się e, pojawić, tak? Tak, to jest kochanka. Czyli kto, jakaś kobieta zrobi na złość. Tutaj bym bardziej była serca, no po prostu ostrożna. Jest jakaś kobieta, która jest kochanką i ona możliwe oczekuje no, przyjazdu, przyjazdu też i mężczyzny, to jest raz. Możliwe, że ona będzie się wybierała gdzieś w jakąś podróż. Tutaj karty pokazują, że jakiejś kobiecie podczas podróży możliwe, że zepsuje się auto. Tutaj bym lepiej sprawdziła. Tak, tutaj jest jakaś podróż do mężczyzny. Jest to mężczyzna, który jest e, kierowcą. Jest jakaś kobieta, która e, no, będzie miała z nim spotkanie. Powiem szczerze, jest to e, mężczyzna, który możliwe ma jakieś fantazje związane też z tobą. Na, no, na niego bym bardziej e, po prostu uważała, tak? Patrzcie.
Mhm. Co niektóre koziorożce, tutaj będzie spotkanie z, z no, będą jakieś kochankowie, ale druga rzecz jest taka, tutaj muszę połączyć to teraz razem. Jeżeli mam tak połączyć z tymi kartami, zwróćcie uwagę, jeżeli będziecie mieć dziś spotkanie w parku lub on się gdzieś zatrzyma w parku, co jest związane z parkiem, żeby ktoś tam, jakaś osoba taka powie, a nie znam go, czy cokolwiek, albo tamtego. Jest to osoba, która Was też i obserwuje, tak? Mhm. Tutaj bym bardziej była ostrożna. Tutaj jest, są e, ojciec, e, ojciec albo coś będzie z jakimś dzieckiem, jakieś zamieszanie, jakaś kłótnia będzie w pokoju lub wejście do domu, coś z takich rzeczy. Tutaj będą jakieś straty. Możliwe, że e, dziecko, e, czy ktoś z rodziny zauważy kogoś albo coś powie nie tak. Tutaj będą jakieś no, takie nieprzemyślane e, działania tej osoby, ale to są związane z tym, że ktoś będzie chciał albo ukryć coś, albo no powiem szczerze, ten mężczyzna, ten kochanek, ta, ten mąż możliwe coś zrobił lub coś dał, coś takiego, żeby ta druga osoba nie wiedziała i ten młodzieniec zrobi coś takiego, żeby był zamęt, żeby coś się działo, tak? W domu, czy w pracy, czy cokolwiek. Musicie na to mieć, po prostu być czujni, o. Tak, tu będzie chodziło też i o pieniądze. Tutaj będzie chodziło o jako, też zwróćcie uwagę na osoby, które pracują gdzieś w Niemczech, za granicą, którzy przelewają Wam pieniądze. Tutaj coś z takich rzeczy będzie miało do czynienia. Ale też zwróćcie uwagę, mhm, kurczę, coś będzie na rzeczy. Wiecie co, jak jest jakiś mężczyzna, jeżeli mam połączyć, tutaj są, tu i tu jest, czyli chodzi o kartę, jest jakiś mężczyzna, który ma brak równowagi, tutaj jest to mężczyzna, który ktoś się interesuje kobietą i tutaj chodzi o jakąś zazdrość, ktoś komuś zazdrości e, jakiejś kobiety, mhm, ale powiem szczerze, ktoś jakąś kobietę trzyma tak, no krótko, tak, e, no jest jakiś mężczyzna, który no wie czego chce, jest to facet u, no taki, powiem szczerze, no z klasą. I tutaj o jakąś kobietę chodzi. Tutaj jest, ta kobieta nie jest szczęśliwa z tym, z tym panem, nie. Tutaj chodzi coś, zwróćcie uwagę też na osoby, które albo jak wchodzicie, coś w progu może być, tak? Na takiej zasadzie, ktoś zapuka w drzwi i tego. Ta osoba, która zapuka w drzwi, to możliwe, że ona ma na was oko.
Mhm. I tutaj jest ta osoba też i zazdrosna. Jeżeli mam mówić, to wasz partner jest zazdrosny też i o was, tak? I to nie jest tylko na miłość, ale to jest tak ogólnie, czyli mam połączyć te fakty, bo są jednak jakiś, ktoś ma wobec jakiejś kobiety jakieś plany. O. No i będzie spotkanie. A żeś ty. Teraz tak. Będzie na sto procent ktoś będzie miał spotkanie w hotelu. Druga rzecz jest taka, ktoś się z kimś też spotka. Jeżeli ktoś Was odwiezie i sobie na przykład pójdziecie, to ta osoba zapuka do Was do mieszkania, do, do jakiegoś apartamentu i tutaj, kurczę, będzie miało miejsce spotkanie. Tylko wiem, że ktoś jest w związku. Jeżeli jest jakiś mężczyzna, który nie jest w związku, to, a Wy wiecie o tym, że on z Wami coś, to ten mężczyzna jest bardzo o Was zazdrosny i on będzie chciał mieć z Wami spotkanie. Mhm. Tak. Dla niektórych dowiecie się też o jakiejś chorobie lub Wy zachorujecie. E, to jest raz. E, druga rzecz jest taka, e, to jest możliwe, że ktoś będzie mi-, e, będzie miał jakiś w, w tym, nie szpital, ale jak, no to jest taki dom, to jest też dom opieki. Możliwe, że ktoś pójdzie do takiej, mhm, ktoś będzie miał, e, no nie mówię, że hospicjum, ale taki dom opiekuńczy. Możliwe, że e, ktoś kogoś wyśle, e, gdzieś w te, w tę stronę, tak? Jakieś szczęście idzie do Was, jakieś szczęście, jakaś radość, coś takiego, no super, no super, tak? Możliwe, że jakieś będzie wesele czy cokolwiek. Tu idzie nowa, no, nowa miłość, tak? Możliwe, co niektóre osoby poznacie kogoś przy pracy, możliwe, że co niektóre osoby sprzątacie, tak? Mhm. Ta osoba Wam da jakiś fajny upominek, jakiś fajny prezent, e, serduszka. Jest to osoba, e, no, surowa, tak, możecie ją oceniać, ale jest to osoba, która dla Was zrobi bardzo dużo. No, powiem Wam szczerze, jeszcze ostatnia karta. Jest to osoba z poznaku możliwe wagi, ale też i bliźnięta waga wodnik. Jest to osoba, która chce też jakiejś sprawiedliwości. Więc jest, no powiem szczerze, warto, warto o tą osobę serca walczyć. Jest to osoba, która jest też i wdowcem. Jeżeli nie, to jest to osoba starsza, która wie, czego chce. Dla niektórych będzie wiadomość od tej osoby. Jest kobieta, powiem Wam szczerze, która będzie miała teraz branie, ale jakiś mężczyzna starszy do Was uderzy i warto, warto o tą osobę walczyć. A dla Was, dla Was, panowie, będziecie mieć dwie opcje. Jedna, która jest blisko, niedaleko Was, a druga, która przyjeżdża i Wy ją musicie gdzieś wozić, coś, jakieś spotkania.
Którą wybierzecie, no to już od Was zależy, ale od razu Wam powiem, że ta, która mieszka blisko Was, no straty będą i cała rodzina się coś dowie, bo były dzieci, czyli coś będzie też i stratą też y, dzieci, dlatego warto chyba wziąć tą z podróży, o, gdzieś zapoznać. Ja Wam, koziorożce, ślicznie dziękuję i zapraszam byki. Byk, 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 byk. Osoby z znaku byka. Co niektóre byki, nowy dom, nowy, coś nowego w domu, możliwe pojedziecie sobie gdzieś na jakiś odpoczynek, coś jest z domem. Możliwe, że czas albo budujecie się, będzie jakaś przeprowadzka lub pobyt po prostu na weekend gdzieś w nowym miejscu. Mhm. Karty pokazują tutaj kobietę, która będzie bardzo mocno szczęśliwa, to jest raz, ale jest kobieta, która pracuje gdzieś w jakimś pensjonacie czy cokolwiek. Tu karty pokazują, że do ciebie idzie tam też i szczęście, tak? Dla niektórych będzie, no szczęście idzie. Idzie osoba z poznaku wodnika, to jest raz, a druga rzecz jest taka, uważajcie przez jakąś zazdrość, przez jakieś inne takie niedomówienia, co niektóre osoby możecie się rozstać, tak? Sprawa sądowa idzie. Jeżeli mam powiedzieć, sprawa sądowa idzie i możliwe będzie podział majątku od dom. Tutaj dla kobiety pokazuje się sytuacja pozytywna, czyli kobieta będzie zadowolona, tak? Z tego, co o, po prostu osiągnęła. Jeżeli mam mówić, jest y, ktoś, kto w, chce się czegoś dowiedzieć lub y, coś jest z przypisaniem mieszkania i Wam coś nie pasuje, mogę powiedzieć, że tak, są problemy. I tutaj, jeżeli mam powiedzieć, szukać problemów w, w, a, w akcie notarialnym lub coś z pismem urzędowym, bo coś poszło nie tak. I tu karty pokazują, że jakieś oszustwo i jakąś zdradę kogoś w waszym obręczu, no możecie wziąć do dwóch miesięcy, możecie coś odkryć, tak? I będzie to na waszą korzyść. Zazdrość jest po... Mm. Powiem Wam szczerze, jest jakaś nadzieja, nadzieja na e, jakieś, e, powiem tak, albo jest jakiś mężczyzna, który ma nadzieję, że jakaś kobieta e, odpuści sobie kogoś, albo no, ma trochę pieniędzy i on z tego też skorzysta, bo tutaj jest osoba, która mm, ma jakieś pieniądze, a druga osoba nie ma pieniędzy. Tutaj ktoś do kogoś idzie, ktoś ma jakąś nadzieję, na co? Nadzieja też, byki możecie mieć na jakiś projekt, na jakieś do, dodatkowe pieniądze. Owszem, przyjdą do Was.
Koło waszego domu. Koło waszego domu. Możliwe, że ktoś, kto przebywa w waszym domu, jest wróg. Jest to wróg, który obserwuje i wtedy też i daje jakieś takie e, no, sytuacje, gdzie są kłótnie. Na to bym zwróciła uwagę. To jest osoba też o ciemnych włosach, możliwe bardzo mocno przy kości, ale niekoniecznie. Zwróćcie uwagę, bo tutaj jest to osoba, która was też e, może wycyckać z pieniędzy, tak? Powie, że to i to jeszcze mi e, na to, na to brakuje. Tutaj jest, jest dwóch mężczyzn. Możliwe, że ojciec i syn. I tutaj mężczyzna jest mężczyzna, który tylko e, marzy lub e, ma jakąś e, taką e, nadzieję na spotkanie jakiejś kobiety, ale też chodzi, że jest wierny jednej kobiecie, tak? Możliwe, że ta kobieta jest taka e, dla niego ostra, ale on jest wierny, wierny e, tej osobie, tak? Czyli jest wierny tej swojej byłej żonie lub osobie, która gdzieś tam jemu wzięła e, no, no serce z, no, skradła, tak? Jaka, karty pokazują, że ktoś oczekuje kogoś przyjazdu. Jeżeli nie, to taka osoba będzie miała miejsce. Proszę uważać podczas jazdy, dlatego że tu karty pokazują, że możliwe, że jakieś zwierzę, czy ktoś y, możliwe, że Wam y, no, przebiegnie przez y, jezdnię, będzie potrącenie. Ktoś jedzie do kogoś w odwiedziny i powiem szczerze, ktoś nie będzie zadowolony e, lub będzie taki e, dla Was surowy, tak? E, nie będzie chciał Was słuchać z takich rzeczy. Mhm. Jest to mężczyzna, który jest w związku małżeńskim. Jest to mężczyzna, który Wam też będzie jako w jakiś sposób doradzał. Od niego też dostaniecie jakieś wiadomości. Zwróćcie uwagę, bo ktoś dostanie wiadomości na zaproszenie kogoś, kogoś na jakąś uroczystość. Karty pokazują tutaj transformację w miłości, nowy początek. Co niektóre osoby, czakra serca została zablokowana, to teraz do Was idzie nowa miłość, tak? Czyli coś się pojawi na horyzoncie. Jakaś kobieta zachoruje lub jest chora. Karty pokazują tutaj, że masz mało pieniędzy, możliwe przez jakąś wiadomość, przez osobę, która Cię darzy mocnym, mocnym uczuciem. To jest osoba e, możliwe z rodziny, to jest dziecko, to jest osoba nawet i kuzynki, e, tam ktoś z rodziny. Tu e, warto dać jej, e, tej osobie szansę, bo tu karty pokazują zmiana, zmiana idzie na lepsze, tak? Proszę Was tylko nie, zakocha-, nie zakochać się w młodym mężczyźnie w, z pracy, bo to nie będzie miało, e, no powiem Wam szczerze, fajnego finału, bo tutaj karty pokazują zagrożenie. Możliwe, że nawet jakąś utrata, jakaś przykra sytuacja też i w pracy.
Ja Wam dziękuję ślicznie i zapraszam Panny. Panna od siedemnastego. Panna. Co u Panny? Jest jakiś mężczyzna, jest to mężczyzna, no, starszy, jest to nie tylko starszy, możliwe, że to jest mężczyzna, który ma w sobie jakiś honor. Tu karty pokazują jakieś, teraz tak, dla mężczyzn możliwe jakiś pobyt w szpitalu, to jest raz. Druga rzecz jest taka, jakaś nadzieja, nadzieja, że e, możliwe, że to, co u niego się dzieje, takie negatywne, też możliwe, że, żeby się zakończyło, tak? Ale nie, powiem Wam szczerze, tutaj jest y, jakiś mężczyzna, który stracił chyba żonę lub będzie taka sytuacja. Mm, tutaj jest choroba pokazana. Dlaczego jest choroba pokazana? Okej. Tutaj jest choroba po-, pokazana, ale też to jest choroba nie tylko pokazana, że ktoś choruje, ale tutaj jest kobieta, która sobie nie może poradzić po jakiejś zdradzie. Zdradzie też i męża. Tutaj karty pokazują, że coś musiało się wydarzyć koło Twojego domu. Możliwe, że coś zobaczyłaś lub ktoś Ci doniósł z takich rzeczy, tak? Ktoś blisko Twojego domu. Karty pokazują tutaj, uważajcie na osoby, które Wam e, biorą e, papiery, wypełniają, bo ta osoba jest dla Was wrogiem. Tutaj jest to osoba, która chce, żeby ktoś zapłacił jakąś karę, tak? Z takich rzeczy. Tak. Jest to osoba, która, jedna osoba, która siedzi w domu, nie wie, co ma zrobić, a druga, no po prostu gdzieś obserwuje, tak? Gdzieś zbiera informacje, ale jakieś papiery dostaniecie, jakieś wiadomości z tym związane. Tak, chodzi o pieniądze, chodzi o jakieś większe pieniądze. Patrzcie, dwie karty pieniążków. Czyli chodzi o, o pieniądze, serduszka, dlatego musicie na to y, uważać. Karty pokazują tutaj, że ktoś dostał jakiś prezent możliwe lub coś związane z gotówką. No to tutaj będzie trzeba zwrócić lub wy oczekujecie o jakiś zwrot jakichś pieniędzy, tak? Mhm. Wiadomości urzędowe do Was z serduszka e, przyjdą. Karty pokazują tutaj, że osoba, która Wam weźmie, udzieli, e, da jakieś e, pismo urzędowe, jest to Wasz wróg, dlatego warto skorzystać z kogoś, e, no, osoba, która jest w związku, osoba, która no, jest, ma rodzinę, ale prowadzi też własny jakiś biznes. Ta osoba Wam może e, pomóc, tak? Mhm. Tutaj dla niektórych wiadomości, i to będą wiadomości o zaproszeniu na ślub, co niektóre osoby będą brać ślub. I karty pokazują E, jeżeli tego, to fajny prezent dostaniecie e, od osoby, która jest w związku, która zabrała teraz jakiś e, tego, wzięła ślub. Jeżeli nie, to taka osoba od Was fajny też i prezent oczekuje, a oczekuje na pewno bejmy, czyli kasę. Dlaczego prezent, co jest związane? Teraz tak, możliwe jest tak, że jakaś kobieta by chciała dać je, albo chce iść na jakieś wesele, a nie ma pieniędzy. I tutaj jest to też z tym związane. Mhm. Tak, jest to kobieta, która jest sama, tak? Jest to kobieta, która no, yy, yy, dla niej yy, to, co było, yy, albo to, co jest yy, takie, no, jak to mam powiedzieć, yy, serca? Tradycja, o, tradycja. Jest to, to ona jest tego, temu wierna i ona, no, jak nie ma, to chyba nie pójdzie z takich rzeczy. Mhm. Karty pokazują tutaj z serca stratę, strata e, przez jakiegoś e, przyjaciela z pracy, e, możliwe, że strata przez jakiegoś urzędnika dużych pieniędzy. E, Tu możliwe, że co niektóre osoby możecie płacić za kogoś e, pieniądze. Tak, tutaj karty pokazują przez kogoś, z kim rozmawiacie, czyli jakie straty będą e, związane z pieniędzmi. Dlatego nie mówcie nikomu e, o swoich tam planach, ale też nie pożyczajcie, nie, nie udzielajcie żadnych kredytów panny, bo tutaj będą jakieś straty. Ktoś z waszego osiedla, ktoś, komu tam możecie się zwierzać, jest to osoba blisko was, was. Tutaj straty przy tym będą. Ja Wam, panny, ślicznie dziękuję i kochani, Wam wszystkim życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Życzę Wam zdrówka, bo to jest najważniejsze. Jeżeli jest zdrówko, to przyjdzie też i miłość, i buława, i kaczuszka. I tego, i tego wszystkiego Wam życzy Złoty Tarot. Ja się pięknie żegnam i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam.